Cześć, siemano, z tej strony Igor z kanału Igor Blik, a dzisiaj zrobię recenzję zestawu siedem pięć dwa zero sześć. Tutaj mam taką okładeczkę, jak możecie zobaczyć, z przodu tak jest. No, tak wygląda z tej strony. Z tej strony nie, do, nie pamiętam, ile kosztowało. No, tylko może odwrócę. Tak. No i chyba co najważniejsze, tył. Yy, mamy tak, tutaj mamy pokazane. Yy, takie podnoszone jest, yy, znaczy takie, no można powiedzieć, że to jest kapsuła, nie, takie szkło, o, podnoszone szkło. Tutaj zapasowe elementy, pistolety, yy, te, tutaj te strzelające te yy, pociski, no i w sumie tyle. Z pudełka mogę wam powiedzieć, o, no i tutaj jeszcze mamy Barriers Ofe. Nie wiem, jak się nazywa ta minifigurka, ale już mniejsza z tym. A może zacznijmy sobie może od minifigurek. Na początku mamy taką parę szturmowców, klonów. I ja zrobię tak, że... A, musiałem coś szybko jeszcze zrobić, więc tak musiałem uciec na chwilę. No i tak, tak się prezentuje szturmowiec. Albo klon. Taką ma główkę. Taki ma tył. A teraz sobie przejdziemy jeszcze do tych dwóch minifigurek Jedi, ale jeszcze chciałem wam tylko pokazać, jak ta minifigurka strzela. O, widzicie, jak fajnie? Przyleciał do mnie sam strzał. Oczywiście druga minifigurka tak samo strzela, dlatego nie będę już wam pokazywał tego. No i pójdziemy może do tej minifigurki Jedi. Nie pamiętam dokładnie, jak ona się nazywa. Aha, przypomniało mi się, jak ona się nazywa. Ona się nazywa Barriss Offee. Ale naprawdę tego nie pamiętam w ogóle. Ale przejdziemy najpierw do niej. Ma ona miecz świetlny niebieski. No, wyostrz się. Może zdejmę kaptur? A mam też fajny pomysł. Wpadłem na pomysł, żeby nie było problemu z ostrością, będę je wkładał na taką właśnie płytkę. Dobra, widzicie? Taka jest pierwsza twarzyczka, taka zamyślona, a druga to jest taka zła. To tak, musi się wyostrzyć. O, widzicie już w sumie. No to ja jej założę kapturek. I przejdźmy do kolejnej minifigureczki w naszym zestawieniu. Nie pamiętam, jak on się nazywa, dlatego napiszcie mi w komentarzach. A nie mogę go w necie znaleźć. Aha, jakbyście słyszeli takie...
To jest krzesło. Dobra, to ja wam może to przybliżę. No jak widzicie, nie chcę w ogóle mi się wyostrzyć. O. Drugiej twarzy nie ma, ale ma jeszcze takiego kucyka, który śmiesznie wygląda. I też ma miecz świetlny, a tak się prezentuje z tyłu. Z tyłu mogli dać więcej według mnie nadruków, ale z przodu naprawdę dużo dali tych nadruków. Dobra, przejdźmy do naszego stateczka. Zacznijmy od skrzydeł. Skrzydła możemy dotąd maksymalnie podnieść i zniżyć maksymalnie dotąd. Oczywiście to się rusza, to strzela. O, tutaj widzę, że mi to spadło, ale tutaj na tym skrzydle pokażę. Obrotowo oczywiście, do tyłu też. Tu oczywiście strzela. Akurat spadło. O nie, tutaj jest. To od razu mogę wpasować. No i w sumie tyle na zestaw. Tak się jeszcze z tyłu prezentuje. I tak od spodu. Dobra, jeśli chcecie kolejną recenzję, no trochę lepszą, bo ta faktycznie trochę za mały zestaw, żeby cokolwiek recenzować. Dlatego jeśli chcecie kolejną recenzję na moim kanale, to wbijcie tutaj cztery lajkacze i napiszcie w komentarzu, jak się Wam podoba ten zestaw. Ja Wam przypomnę, jaki jest numer katalogowy. Numer katalogowy tego zestawu to siedem pięć dwa zero sześć. Dobra, dziękuję, że mnie wysłuchaliście i widzimy się pojutrze albo jutro. Cześć. Ale dobijcie dwa lajka, czy nie, cztery, dobijcie cztery, dobijecie. Cześć.